Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Niedziela Palmowa, gdzieś koło 22, z lekkim hakiem, jakieś 15-20 po. Trochę późno na nagrywanie, natomiast chodzi mi ten pomysł, żeby cokolwiek nagrać od piątku właściwie. Wydaje mi się, że ten filmik rozpocznie jakąś prostą serię. Natomiast nie obiecuję. <laughs> Skąd pomysł? Ano bo w piątek byliśmy w Rokitnie. Rokitna to w naszej diecezji takie sanktuarium maryjne. I wokół tego klasztoru, wokół tego sanktuarium jest rozsiana kalwaria. 34 chyba stacje poświęcone męce i śmierci Pana Jezusa. No i niczym na drodze krzyżowej, tak i tutaj wędruje się, rozważając poszczególne te momenty. W tym roku było mokro, wietrznie i zimno. Wyszliśmy z tego czasu bardzo zziębnięci. Natomiast nie o pogodzie, ponieważ droga ta zaczęła się koło wpół do szóstej, więc jakąś godzinę, może półtora później robiło już się ciemno. Natomiast póki było coś widać, to szedłem sobie na końcu tej drogi krzyżowej i w niedalekiej odległości obok mnie dreptała sobie jedna pani. Po którejś stacji mnie zaczepiła, dzieląc się tym, że te rozważania są dla niej jakieś takie trudne dzisiaj. Że w ogóle zastanawiała się, czy ma tutaj przyjechać. Podzieliła się także tym, że wykryli u niej jakąś chorobę dosyć trudną i ona sprawia, że zwyczajnie w świecie nie wie, czy ta droga krzyżowa nie będzie jej ostatnią i że to w ogóle jakoś tak bez sensu. I myślę sobie, że sporo takich przestrzeni w nas i dzisiaj, i w ogóle to mogą być przestrzenie bez sensu.
Jeśli wchodziłem sobie w ten dzień dzisiaj z tą myślą, to mamy Niedzielę Palmową, Niedzielę Chwały, niedzielę, gdzie śpiewa się Hosanna, a jednocześnie psalm, który w refrenie ma zdanie: Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił. Niedziela Palmowa, niedziela chwały, a zarazem niedziela męki pańskiej. Niedziela, gdzie wraz z tymi tłumami, które towarzyszyły Jezusowi, takim chcemy śpiewać Hosanna, a jednocześnie te palmy to często przywara i gadżet dzieci. Spotkałem dzisiaj rodziny, które wieloosobowe, a miały jakąś tam palemkę, nie? Myślę, że jak ludzie wiwatowali i witali tego, który wjeżdżał jako król, to chciano mu oddać cześć do końca. I nie mówię tego jako wyrzut. Raczej jako coś, co domaga się trochę więcej sensu. W ogóle wjeżdża król, a wjeżdża na osiołku. Ten dzień to u nas w parafii, ale z tego, co Facebook donosi, to nie tylko tam. Dzień, gdzie była też droga krzyżowa. I idziemy nią, a jednocześnie tak trudno jest nam wziąć krzyż, także ten drewniany, także zdobyć się na to, ażeby w tej drodze krzyżowej uczestniczyć. I w tej przestrzeni bez sensu, bez sensów nawet w liczbie mnogiej, to właściwie wchodzi On, Chrystus, który mówi, że zbawi świat, że zbawił świat przez głupstwo głoszenia krzyża. To święty Paweł. To Jezus, który mówi, że błogosławieni ci, którzy uwierzyli. To Jezus, który mówi, wysławiając Ojca, że zakrył przed mądrymi i roztropnymi, a objawił prostaczkom.
To Jezus, który może tak bardzo chce dzisiaj powiedzieć, że w tych bezsensach to On jest obecny, że zwyczajnie w świecie temu towarzyszy, że nie są one mu obce, że cokolwiek przeżywam, czemu trudno jest nadać sens, to On tam zwyczajnie w świecie jest. I zwyczajnie w świecie chce tam błogosławić, chce tam wnosić nową jakość. Że Jego droga nie kończy się krzyżem, ale kończy się zwycięstwem i że On nadal żyje, że nadal towarzyszy, że nie opuszcza. I pewnie w wielu przestrzeniach to tylko On może nadać jakikolwiek sens. Także wtedy, kiedy dzisiaj Go jeszcze nie widzę. Także wtedy, kiedy dzisiaj trudno mi Go dostrzec, to On prawdziwie działa. Prawdziwie działa. I może ta seria to nie będzie takie bezpośrednie opowiadanie o tym, co Jezus zrobił. To nie będzie skupienie się na Jego wydarzeniach, na wydarzeniach z Jego życia. Taki cykl kiedyś nagrałem i gdzieś tutaj zalinkuję ten post, czy tą playlistę. Późno jest, przepraszam. Może bardziej spróbuję poszukać tego, co jest bez sensu i tego, jak Jezus ten bezsens opisuje. W życiu poszczególnych ludzi, w życiu tych scen, które On podejmuje, w życiu takim, jakim nie my, ale On wymyślił. Życzę spokojnej nocy tym, którzy jeszcze dzisiaj ten film zobaczą, a tym, którzy zobaczą go jutro, to życzę błogosławionego Wielkiego Tygodnia i dobrego poniedziałku.